Dzień dobry, dobry wieczór, witam Państwa na kanale Jasnowidz z Gdańska czy Jasnowidz Olaf. Witam na najlepszym kanale dotyczącym zjawiska jasnowidzenia. Na tym kanale właśnie została opublikowana największa liczba przepowiedni z dokładnością co do jednego dnia i drodzy Państwo, jeżeli oglądają Państwo niektórych jasnowidzów, wróżki czy wszelkich przepowiadaczy przyszłości, proszę zwrócić uwagę właśnie, że jeżeli wskażą Państwo chociaż jedną postać, czy to z obecnych, czy historycznych postaci zajmujących się taką wąską dziedziną jak przepowiadanie przyszłości, to jeżeli wskażą Państwo taką osobę, która przepowiedziała więcej, wskazała więcej przepowiedni z dokładnością co do jednego dnia, które następnie się wypełniły i możemy to zweryfikować, tak, to jeżeli taką postać Państwo wskażą, to cały czas od dwóch i pół roku czeka nagroda w wysokości tysiąca pięciuset złotych. Wszelkie warunki zostały podane we wcześniejszych audycjach. Jednocześnie pragnę też zaznaczyć, że niektóre osoby uważają właśnie, że paranie się zjawiskiem jasnowidzenia jest nieuchronnie związane z poszukiwaniem ludzi zaginionych, co absolutnie nie jest prawdą, ale jeżeli tak ktoś z Państwa uważa, to również pośpiesznie pragnę wybić z tego przekonania, gdyż jeżeli tak jest i poszukiwanie osób zaginionych jest nieodzownie z tym związane, to trzeba wspomnieć właśnie, że jeśli chodzi na przykład o prawidłowe wskazanie, co się stało z człowiekiem w trakcie największej obławy w historii Polski, to właśnie jasnowidz z Gdańska wskazał właśnie poprawnie, co miało miejsce, wbrew najbardziej znanych poszukiwaczy jasnowidzów w Polsce, jak też na przykład, jeżeli takim Mount Everestem tej działalności są największe historyczne poszukiwania, to właśnie w trakcie takich poszukiwań największych w historii poszukiwań w Polsce, to właśnie jasnowidz z Gdańska poprawnie wskazał lokalizację ciała zaginionego dziecka w największych poszukiwaniach w historii Polski, więc ten szczyt, ten Mount Everest w zasadzie tej działalności również został osiągnięty przez jasnowidza z Gdańska. To jest wszystko o tyle ciekawe, że jasnowidz z Gdańska właśnie jawnie, publicznie, bez kozery, bez jakichś problemów przyznaje się po prostu do wiary w Pana Jezusa Chrystusa, w Pana Boga, w Ducha Świętego i tyle. I na tym to właśnie polega. Tak więc, drodzy Państwo, zapraszam na audycję w związku z trzęsieniem ziemi, z wyborami w Polsce. Po prostu spojrzymy na ostatnie bardzo ogólne przeczucie. To nie jest przeczucie z dokładnością co do... A nie, przepraszam, być może jest w sumie z dokładnością co do jednego dnia, zaraz się temu przyjrzymy, ale zaznaczam, że to jest bardzo ogólne przeczucie. W zasadzie tak, nie wiem dlaczego je napisałem, ale jakoś się po rozmowie z jedną osobą zachęciło mnie to, żeby to Państwu przedstawić, pokazać, bo jedno z Was wskazało mi taką ciekawą korelację właśnie, nie tylko jeśli chodzi o interpretację związaną z trzęsieniem ziemi, jeśli chodzi o to poczucie, ale że kto wie, może to jest tylko takie odniesienie nie do trzęsienia ziemi, ale do wydarzeń, które ewentualnie miałyby mieć miejsce w Polsce.
Ja nie skłaniam się ku temu poglądowi, ale sama ta idea mnie zaciekawiła, więc chcę Państwu to pokazać. Również przyjrzymy się okolicznościom powstania tego przeczucia, bowiem w tym dniu właśnie odkryłem też przypadkiem, niby przypadkiem, przepowiednię związaną właśnie z trzęsieniem, potencjalnym trzęsieniem ziemi właśnie w Japonii w lipcu. Pewna Japonka takie coś właśnie wieszczy, że będzie powtórka z rozrywki, jeśli chodzi o wielkie tsunami, tylko będzie ono teraz trzy razy większe, więc spojrzymy też na tą przepowiednię i niedługo będziemy czekać, bo ona już chyba to zapowiadała na piątego lipca. Zapraszam. Dobrze, spójrzmy teraz na screeny, które Państwu przygotowałem. Najpierw przyjrzymy się, jaki mamy dzisiaj dzień. Dzisiaj jest dwudziestego ósmego maja, tak, mamy samą końcówkę. Za kilka dni, pierwszego czerwca w niedzielę mamy wybory prezydenckie w Polsce. I tutaj mamy właśnie zaznaczone na niebiesko dziewiętnastego maja, bo wtedy właśnie powstało to przeczucie. Więc dziewiętnastego w poniedziałek przyszło właśnie takie przeczucie. Jak ono brzmi? Spójrzmy. Mamy poniedziałek, dziewiętnastego maja, godzina siedemnasta szesnaście. Czytamy. Nie wiem, czy to możliwe, ale w pośpiechu, przypadkiem, z trzęsieniem, z trzęsieniami, że dziesięć. W sensie, że dziesięć w skali Richtera? Znak zapytania. Chodzi o to, że przyszła mi taka liczba, cyfra dziesięć w związku z trzęsieniami. dziesięć. No i potem już tak zaczynamy się zastanawiać, czy to chodzi o to, że dziesięć w skali Richtera, czy to w ogóle jest możliwe? Nie wiem, ale jak rozumiem, jeśli to przeczucie, to albo w tym roku się spełni, albo ewentualnie za rok, być może co do dnia. Tu zróbmy małą pauzę i przypomnijmy sobie, że jest dużo takich przepowiedni, które właśnie były, na przykład było przeczucie formowane załóżmy piątego maja, a potem się okazało, że to się spełniało dokładnie, ale za rok piątego maja. Taką pra- prawidłowość wychwyciliśmy na kanale chyba co najmniej kilkanaście razy, więc taką zasadę można byłoby przyjąć, że czasem tak się dzieje. Ale też oczywiście nie zawsze, tak? Tak samo jak ostatnio tutaj się mnie znajomy pytał właśnie, że jak sen mu się śpił, śnił w głębokiej nocy, nie rano, ani nie tuż po zaśnięciu, tylko w głębokiej nocy, czy to znaczy się, że zdarzenie będzie za ileś miesięcy, czy za ileś lat? To zależy, to wcale nie musi znaczyć, że tak będzie.
To zależy od rodzaju snu, czy w ogóle można tę zasadę przyjąć, a drugie, czy ona działa w przypadku danego człowieka, bo u jednego to może być skala miesięcy, u innego tygodnia, u innego lat albo dekad, tak? Więc to wszystko jest tak naprawdę płynne, to bardziej należy się nauczyć odczytywać swoje własne jakby, jak my na to reagujemy i jak to właśnie tłumaczyć jakby, tak? Czyli nieuchronnie trzeba wierzyć w Pana Boga, prosić jakby o zrozumienie, po prostu tak modlić się o rozeznanie. Dobrze, wróćmy do tematu, więc mamy właśnie, że za rok co do dnia, czy jak, znak zapytania. Nie mam pojęcia, ale wpadło, w sensie to przeczucie wpadło, gdy czytałem o trzęsieniu w Polsce i myślałem o wyborach. I tu bardzo ciekawa rzecz, bo tu właśnie jedna, jedno z Was zwróciło mi uwagę, już nie pamiętam czy na WhatsAppie, czy gdzieś rozmawiałem z kimś, zwróciło mi uwagę właśnie, że to przeczucie, proszę mi wybaczyć, bo powiem wam, że ja teraz zapomniałem, kto mi na to zwraca uwagę, wiecie? Wybaczcie, czy to może ktoś z, tutaj z grona z pracy, ale raczej wydaje mi się, że nie, że raczej właśnie ktoś właśnie z Państwa tutaj związanych właśnie z kanałem, czyli fascynatów tego zjawiska. I właśnie jedno z Was zwróciło mi uwagę, że samo to przeczucie, że dziesięć, być może dziesięć w skali Richtera pojawiło się w momencie, kiedy są ogłaszane wyniki wyborów pierwszej tury w Polsce, kiedy ja czytam o trzęsieniu ziemi w Polsce i myślę też o wyborach. I wtedy pojawia się ta dziesiątka i ta osoba właśnie tak w zasadzie tak nakierunkowała mnie faktycznie, że to może być z tym związane. Niekoniecznie, że będzie na przykład w tym roku czy za rok w okolicach maja ogromne trzęsienie prawie że w dziesięć w skali Richtera, ale że może to dotyczyć właśnie na przykład wyborów w Polsce. Albo może jednego i drugiego. Nie wiem, zobaczymy. Wiemy, że w Piśmie Świętym jest opisane wielkie trzęsienie ziemi, które dotknie całą ziemię. I zaraz się temu przyjrzymy, spójrzmy na następne screeny, to trochę nam się temat rozjaśni. Najpierw zobaczmy właśnie, przypomnijmy sobie właśnie ten czas, dziewiętnastego maja, tak? Pamiętacie tą tutaj tabelkę, dziewiętnastego maja, dwa, tydzień temu, półtora, ogłoszenie wyników właśnie i wtedy patrzę i dziewiętnastego maja czytam sobie właśnie, że trzęsienie ziemi w Polsce. Mówię, jak to? Jak to możliwe, że trzęsienie ziemi w Polsce? Zobaczmy dalej i tutaj mamy właśnie trzęsienie ziemi w Polsce, dziewiętnastego maja. Mamy właśnie, że wstrząsy zostały zanotowane przez sejsmometry w poniedziałek rano w południowo-zachodniej Polsce i magnituda wyniosła cztery przecinek jeden. To trzęsienie ziemi miało epicentrum w Lubinie, jest właśnie południowo-zachodnia Polska, o i teraz ta czerwona kropeczka to jest właśnie miejsce, gdzie było epicentrum tego trzęsienia ziemi, jednakże spokojnie to trzęsienie ziemi było związane nie właśnie z jakimiś ruchami magmy, czy wulkanicznymi erupcjami, czy jakimiś właśnie ścieraniem się płyt tektonicznych. One było po prostu w związku z pracami pirotechnicznymi, jeśli chodzi właśnie o nowe wyrobiska. I nawet tak duża magnituda w wysokości czterech czy ponad cztery przecinek jeden właśnie się pojawiła. Ale to nieważne, czy to właśnie ludzie wygenerowali, czy to było naturalnie, ale ciekawe właśnie, że tego dnia takie coś w dniu ogłoszenia wyborów się pojawiło. Przynajmniej mnie ten nagłówek jakoś zaciekawił i wtedy też mi przyszło właśnie to przeczucie, że dziesięć. I teraz tak, czy to znaczy się, że dziesięć w skali Richtera, a być może, jeżeli pójść teorią właśnie tej osoby, być może dziesięć może też oznaczać na przykład dziesięć dni. No ja wtedy spojrzałem, że do wyborów jest troszkę więcej niż dziesięć dni, ponieważ to było dziewiętnastego maja, to trzęsienie ziemi, te nagłówki o trzęsieniu ziemi były dziewiętnastego maja, więc dziesięć dni by upłynęło dwudziestego dziewiątego maja, czyli dokładnie jutro w czwartek. Czy stanie się jakieś trzęsienie ziemi w związku z wyborami jutro w czwartek? No nie sądzę, ale nie mogę tego wykluczyć. Zobaczymy. Nie, w zasadzie niecałe, czy lekko ponad dwadzieścia cztery godziny będziemy czekać na weryfikację i w piątek rano możemy sobie temat omówić, czy cokolwiek się wydarzyło. Lub też te dziesięć może oznaczać się, że prawie, że prawie dziesięć, bo to jest tam chyba dwanaście trzynaście dni jest do wyborów. Zaokrąglając jest to dziesięć, być może te ostatnie dwie trzy doby przed wyborami coś się tak nagrzeje, że to będzie takie małe trzęsienie ziemi w Polsce, dziesięć w skali Richtera. Nie mam pojęcia, ale nie mogę tej teorii całkowicie wykluczyć. Zobaczymy, czy jutro cokolwiek się takiego wydarzy na tym polu, takie, takie duże trzęsienie ziemi, bo takie szoki to my cały czas każdego dnia kandydaci się przerzucają różnymi tam obelgami czy jakimiś takimi atakami, tak więc cały czas mamy takie małe trzęsienia ziemi. A teraz czy będzie coś większego, zobaczymy. Dobrze, spójrzmy teraz, drodzy Państwo, dalej. Sekundka. O, tutaj spójrzmy teraz na trzęsienia ziemi w ogóle. Jakie one są duże, czyli mamy największe trzęsienie ziemi w historii, takie odnotowane, to było w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku i miało magnitudę dziewięć i pół, tak? Potem w sześćdziesiątym czwartym było na Alasce dziewięć przecinek dwa, potem w grudniu, dwudziestego szóstego grudnia dwa tysiące czwartego roku, jak w tym filmie Niemożliwe właśnie o tsunami właśnie w Indonezji, tam było dziewięć przecinek jeden, a to takie apokaliptyczne japońskie trzęsienie ziemi jedenastego marca właśnie dwa tysiące jedenastego roku miało dziewięć przecinek jeden również, więc to jeszcze daleko jest do dziesięciu, tak? Pytanie, czy w ogóle jest możliwe trzęsienie ziemi o magnitudzie dziesięć? No i tutaj jak się zrobi mały research na internecie, się okazuje, że to nie jest tak łatwo.
Tutaj czytamy właśnie między innymi, że przy tak dużych trzęsieniach ziemi skala Richtera jest spłaszczana, trzęsienia o magnitudzie osiem przecinek siedem należałoby czytać jako osiem i pół, a hipotetyczne trzęsienie o magnitudzie dziesięć w skali Richtera miałoby zaledwie osiem przecinek osiem, tak? Więc tak naprawdę to wszystko jest modyfikowane, bo te trzęsienia są już tak duże, że oni tego tak mocno nie obliczają. Tu zobaczmy właśnie, że czy kiedykolwiek była dziesiątka w skali Richtera i tutaj czytamy, że nie ma znanego uskoku. To jest ciekawe akurat, bo to jest takie, pasuje dobrze do Pisma Świętego. Czy kiedykolwiek była dziesiątka w skali Richtera? Nie ma znanego uskoku wystarczającego, wystarczająco długiego, by wywołać trzęsienie ziemi o magnitudzie dziesięć. A gdyby istniał, czyli teraz jeszcze nie ma, ale kto wie, może w przyszłości będzie taki uskok, bo powstaną jakieś ruchy górotwórcze, będzie niespokojna ziemia, być może coś się wytworzy. A gdyby istniał, rozprzestrzeniłby się na większą część planety, w sensie to trzęsienie Ziemi by się rozprzestrzeniło na większą część planety. Największe trzęsienie Ziemi, jakie kiedykolwiek odnotowano, no to miało tam dziewięć i pół, to wiemy, w Chile. Czyli i tam ten uskok miał tysiąc mil. I teraz słuchajcie, jeżeli, jeżeli trzęsienie Ziemi byłoby bardzo silne i miałoby właśnie dziesiątkę i byłby bardzo długi uskok, to ono by się rozprzestrzeniło na cały świat i wtedy faktycznie spełniłoby się to apokaliptyczna zapowiedź, że będzie tak wielkie trzęsienie Ziemi, że obejmie całą Ziemię. Więc jest to możliwe właśnie, że jakiś uskok się rozszerzy, jakby wydłuży się, będzie długi, wywoła, potem przyjdzie jakieś takie duże trzęsienie Ziemi i one wszystkimi uskokami jakoś cała Ziemia się zatrzęsie, tak? Jest to niewykluczone, że cała Ziemia może się mocno zatrząść i wtedy właśnie słowa Pisma Świętego by się jeszcze bardziej wypełniły. Dobrze, drodzy Państwo, spójrzmy teraz na japońską przepowiednię pani Ryu, chyba jak dobrze pamiętam, która być może najprawdopodobniej przewidziała trzęsienie ziemi właśnie z marca dwa tysiące jedenastego roku. Jest to autorka komiksów mangowych japońskich. No i przypisuje jej się właśnie przewidzenie właśnie tej wielkiego trzęsienia ziemi właśnie w Japonii i tej wielkiej fali tsunami, która miała miejsce właśnie w tamtym czasie w marcu dwa tysiące jedenastego roku. I ta, że właśnie pani, ta autorka tych komiksów, zapowiada powtórkę z rozrywki, wielkie trzęsienie ziemi, jeszcze większe. Teraz właśnie piątego chyba lipca bodajże, jeśli dobrze pamiętam, zaraz spojrzymy. I wtedy mają też przyjść fale tsunami, które będą trzy razy większe niż te wcześniejsze z dwa tysiące jedenastego roku. Pani Ryu tak zakręciła właśnie wszystkich wokół tej strasznej przepowiedni, że teraz ludzie nawet masowo odwołują loty do Japonii na ten czas i odwołują, odwołują swoje wakacje pomimo największego turystycznego ruchu teraz w historii Japonii. Dobrze, spójrzmy na tą przepowiednię. O, tutaj mamy właśnie tą przepowiednię, przepowiednię o trzęsieniu ziemi i tsunami w Japonii. I mamy tutaj według Ryu Tatsuki, autorki przepowiedni, Japonię mają nawiedzić w najbliższym czasie potężne trzęsienia ziemi oraz tsunami, które rzekomo przyniosą ogromne straty. Japońska branża turystyczna odnotowuje w ostatnim czasie coraz więcej przypadków, w których turyści odwołują swoje podróże do tego kraju. E, tutaj mamy, to jest artykuł z dwudziestego maja tego roku z podróże onet kropka p l i widzimy właśnie takie doniesienia tutaj właśnie z dwudziestego maja. T V N dwadzieścia cztery przepowiednia mówi o nadchodzącej katastrofie, R M F F M, e, przepraszam, R M F dwadzieścia cztery, dwudziestego maja turyści odwołują wyjazdy. E, to może spójrzmy na ten R M F. Ja tu chcę tylko zaznaczyć, że dziewiętnastego maja, ja miałem to przeczucie, dziewiętnastego maja było to trzęsienie ziemi w Polsce, co prawda przez ludzi wywołane, ale też. dziewiętnastego maja były takie pierwsze, dokładniejsze wyniki, jeśli chodzi właśnie o wybory w Polsce. W związku z tym właśnie pojawiło się to przeczucie. Nie wiemy, czy dotyczy się właśnie wyborów, czy może faktycznie dziesięć to będzie dziesięć nie dni, ale dziesięć w skali Richtera lub coś bardzo zbliżonego do tej wartości. No, ale nie wiemy, czy teraz właśnie no, nie ma takich ram czasowych, to się dopiero przekonamy. No chyba że za rok będzie dokładnie tego dnia dziewiętnastego maja, no to wtedy można powiedzieć, że faktycznie co do dnia się spełniło. Dobrze, to chodzi też o to, że było to przeczucie, być może tutaj artykuły z tą przepowiednią były wcześniej, ja ich w ogóle nie widziałem. To wszystko jednego dnia się zadziało. To przeczucie, wybory, wyniki wyborów, trzęsienie ziemi w Polsce i jednocześnie ja potem patrzę wieczorem, czy następnego dnia, czy dwa dni później, już tego nie pamiętam, ale wiem, że gdzieś w okolicach tego czasu właśnie patrzę, wow, że jeszcze jest przepowiednia w związku z trzęsieniem ziemi. I wtedy sobie pomyślałem, o, to będzie trzeba o tym zrobić audycję. Dobrze, sprawdźmy może ten R M F dwadzieścia cztery kropka p l. Dobrze, tu mamy tą przepowiednię. Turyści odwołują wyjazdy, wszystko przez proroctwo dotyczące katastrofy. Część turystów, którzy chcieli odwiedzić Japonię, rezygnuje ze swoich planów, wszystko przez przepowiednię, która znalazła się w pewnej mandze. Jej autorka już wcześniej miała przewidzieć katastrofę naturalną. Zaniepokojenie podsycają też proroctwa wróżbitów i treści w mediach społecznościowych. Dobrze. Idźmy dalej. Tutaj apokaliptyczne zdjęcia. Proroctwa o trzęsieniach ziemi w Japonii inspirowane przez mangę Ryo Tatsuki powodują masowe odwoływanie wyjazdów turystycznych, zwłaszcza z Azji Wschodniej. Manga Tatsuki zyskała popularność po trzęsieniu ziemi w dwa tysiące jedenastym roku, a jej nowe przepowiednie wywołały panikę w internecie. Wróżbici z Japonii i Hongkongu podsycają obawy, publikując własne ostrzeżenia. Ryu Tatsuki apeluje, by Nie traktować jej wizji dosłownie i słuchać ekspertów. No ale jak eksperci mogą dokładnie przewidzieć coś takiego jak trzęsienie ziemi i tsunami? Japonia leży w obszarze aktywności sejsmicznej, a trzęsienia ziemi są tam powszechne. Tutaj jest istotne właśnie, że autorka mówi, żeby słuchać się ekspertów, to znaczy się, że może po prostu ta akcja jest sztucznie wywołana, żeby po prostu podsycić sprzedaż tych komiksów, jednakże nie wiem, czy na komiksach można aż tak dużo zarobić, ale faktem jest, że ta pani właśnie z dokładnością co do miesiąca przewidziała, przynajmniej zapowiedziała, że trzęsienie ziemi będzie właśnie w marcu dwa tysiące jedenastego roku w Japonii i to się wydarzyło, było i trzęsienie, i tsunami i to ona zapowiadała, jednakże ważne jest to, bo tutaj nikt o tym nie mówi w tym artykule, ile razy takie ta pani coś zapowiadała. I mamy tutaj właśnie, że fala proroctw związanych z trzęsieniami ziemi spowodowała, że coraz więcej tam turystów odwołuje, to wiemy, tak podaje C N N. I tu mamy właśnie przepowiednia w mandze. Strach przed pot-, e, potencjalnym trzęsieniem ziemi jest wywoływany głównie przez to, co można przeczytać w mandze, czyli w uproszczonym, w uproszczeniu japońskim komiksie. Przyszłość, którą widziałam, opublikowana przez e, e, mangakę Ryu Tatsuki w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, ostrzegała czytelników przed wielką katastrofą, do której dojdzie w marcu dwa tysiące jedenastego roku. Nawet na okładce widnieje napis Potężna katastrofa w marcu dwa tysiące jedenastego roku. No to musiało być niezwykle ciekawe, że mamy komiks i na okładce jest taki napis, tak? Potężna katastrofa w marcu dwa tysiące jedenastego roku. Czekamy dwanaście lat, tak? Bo to ta manga była w dziewięćdziesiątym dziewiątym opublikowana i tam w dziewięćdziesiątym dziewiątym pojawia się taki napis. Czekamy dwanaście lat i faktycznie w marcu dwa tysiące jedenastego roku jest wielka katastrofa, tak? To faktycznie jest niesamowite, więc faktycznie wielu ludzi może chcieć te loty do Japonii odwoływać. Dobrze, no może już nie będziemy tego wszystkiego czytali. Tak czy inaczej, tam znamy tą Fukushimę, to wszystko. Teraz tutaj tylko zobaczmy, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku ukazała się nowa, pełna wersja tej samej mangi, tak? I tam Tatsuki ostrzega w niej, że piątego lipca tego roku dwa tysiące dwudziestego piątego, czyli już nie co do miesiąca, ale co do dnia. piątego lipca pod dnem morskim między Japonią a Filipinami powstanie pęknięcie, które wywoła fale trzykrotnie wyższe niż te z trzęsienia w dwa tysiące jedenastym roku. No, bardzo ciekawe jest to. Zobaczymy, czy to się wypełni. Widzimy, że to się sprzedało, ten komiks, prawie milion egzemplarzy. No, Zobaczymy, zobaczymy, poczekamy. Tam tutaj widzę, że Tatsuki też przewidywała jakąś katastrofę inną. Ogromne trzęsienie uderzy w gęsto zaludniony obszar Zatoki Tokijskiej dwudziestego szóstego kwietnia. Choć data minęła bez katastrofy, przepowiednia wywołała ogromne zainteresowanie na chińskich mediach społecznościowych. To ciekawe, czyli znaczy się, że ona też na dwudziestego szóstego celowała, nic się nie wydarzyło, teraz celuje na piątego lipca, więc może być takie coś, że ten data poleci i nic nie będzie. Zobaczymy. Tak czy inaczej ciekawostka jest to, że ta pani raz w życiu trafiła, no ale wiemy, że i raz trafić się może. Więc drodzy Państwo, czy będzie trzęsienie ziemi bardzo duże blisko Japonii, czy będzie wielka fala tsunami trzy razy wyższa? Nie wiem, zobaczymy. Ciekawe jest to, że tego dnia, kiedy właśnie były wyniki wyborów, był też takie małe trzęsienie ziemi w Polsce i wtedy też takie przeczucie powstało dziesięć. Jestem ciekaw, co to oznacza. Co oznacza to przeczucie dziesięć? Czy to jest dziesięć w skali Richtera? Czy dziesięć dni? Nie mam pojęcia. Bardzo ciekawe, może z czasem się nam to bardziej rozjaśni. Tymczasem dziękuję Państwu za uwagę, pozdrawiam i co, do usłyszenia następnym razem. Może coś z wyborami zrobimy, może wskażę Państwu, na którego kandydata człowiek, który wierzy w Chrystusa, wierzy w Pana Boga, wierzy w Chrystusa, absolutnie zagłosować nie może, bowiem jak powiedział pan, sam Pan Jezus, kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie, a łatwo jest zobaczyć, kto w tym układzie z Panem Jezusem nie jest, ale to jest wybór już każdego człowieka, każdy decyduje za siebie i daje świadectwo właśnie wrzucając głos do urny i skreślając krzyżyk bądź dwa, bądź żadnego, bo można też oddać nieważny głos, ale żeby się liczył do statystyk, że się wzięło udział w głosowaniu, ale oddało się na przykład nieważny głos, bo nie ma godnego kandydata, tak też niektórzy robią. Ja sam tak, też tak parę razy kiedyś zrobiłem. Więc jakby to pozostawiam Państwu, ale warto też jest spojrzeć właśnie na wybory w kontekście nauk Pana Jezusa, ale to już w następnym odcinku. Na chwilę obecną dziękuję Państwu za uwagę, zapraszam serdecznie do następnych audycji. Mam nadzieję, że w miarę zwięźle udało mi się wyjaśnić właśnie te dziwne przeczucie z dziesięć. Czy to jest dziesięć w skali Richtera, czy dziesięć dni? No zaraz się przekonamy. Dziękuję. Tymczasem żegnam się z Państwem. Jak ja to mówię, kocham Was, buziaki. Pa!